Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Witam serdecznie radnych, sołtysów oraz wszystkich gości zaproszonych na obecność na dzisiejszą sesję. Witam serdecznie pana burmistrza Andrzeja Racinowskiego,
Dzień dobry.
dyrektora zespołu szkół pana Krzysztofa Czubkowskiego, pana Bogdana Saudaka z UWIK-u Ińsko.
Dzień dobry.
Witam sołtysów sołectwa Ścienne panią Jolę Deskę.
Pani skarbnik przywitał.
Oj, przepraszam, pani skarbnik się nie podpisała na liście, ani tak.
Nie podpisała listy.
Mów szybko.
Tak.
Oj,
Witam serdecznie panią skarbnik Ewę Pruchkowiak.
Nie mów szybko, bo na sesji jestem.
Witam sołtysa sołectwa Cielnik pana Andrzeja Paterkę, sołtysa sołectwa Studnica panią Dorotę
Dzień dobry.
Tak.
Potrykus oraz witam panią Lidię Malec, sołtysa sołectwa Storkowo. Witam państwa serdecznie. Wysoka Rada, przystępujemy obecnie do ustalenia porządku obrad dzisiejszej sesji.
Kiedy on?
Proponowany porządek obrad Państwo radni otrzymali wraz z zaproszeniem. Czy ktoś chce zabrać głos w sprawie przedstawionego porządku obrad? Proszę bardzo, Pan burmistrz.
Chciałbym tak wzorem wczorajszego dnia komisji chciałbym zaproponować zmiany w porządku obrad. W punkcie 5 podpunkt C chciałbym prosić o zmianę polegającą na wykreśleniu z porządku obrad przyjęcie uchwały Rady Miejskiej w sprawie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Ińsko.
Dobrze. Okej. Okay.
Jak wczoraj mówiłem, no sam regulamin konsultacji wymaga jeszcze dopracowania, bo w ostatniej chwili pan mecenas zgłosił zastrzeżenia i chcemy to po prostu omówić, żeby nie popełnić błędu.
Co?
Natomiast w to miejsce chciałbym zaproponować przyjęcie, wprowadzenie do porządku obrad punktu mówiącego o przyjęciu uchwały w sprawie zarządzania poboru podatków i opłat w drodze inkasa, określenia interesentów i wysokości wynagrodzenia za inkaso.
No.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chce jakieś wnieść uwagi?
Tak jak wczoraj mówiłem, to jest związane ze zmianami między innymi w składzie osobowym sołtysów w miejscowości Storkowo. Sołtys się zmienił. Mamy w tej chwili sołtysem jest pani Lidia Malec, obecna tutaj na sali. Kto z radnych jeszcze nie był wczoraj na komisji, nie wie, to informuję i także gości, że sołtysem miejscowości Storkowo została wybrana na ostatnim zebraniu wiejskim pani Lidia Malec. Gratuluję. No i
Dziękuję. Czy jeszcze są jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. W związku z tym, że pan burmistrz zgłosił dwa wnioski formalne, proszę, będę poddawał te wnioski pod głosowanie. Kto jest z Państwa radnych za wykreśleniem z punktu piątego, zdjęciem z porządku obrad z punktu piątego podjęcie uchwał Rady Miejskiej w Ińsku podpunkt C zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Ińsko. Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Jedna osoba przeciwna. Kto się wstrzymał? Wniosek został przyjęty pana burmistrza. Poddaję pod głosowanie drugi wniosek. Kto z państwa radnych jest za wprowadzeniem do punktu 5 podjęcie uchwał Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie podpunkt C projektu uchwały w sprawie zarządzenia poboru podatków i opłat w drodze inkasa, określenia inkasentów, wysokości wynagrodzenia za inkaso. Kto jest z państwa radnych za tym wnioskiem? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymująca się. Wniosek został przyjęty. Także dzisiejszy porządek obrad został zmieniony i w takim porządku będzie przebiegał. Punkt 1a i b uważam za zrealizowany. Przystępujemy do punktu pierwszego C. Protokół z 29. sesji Rady Miejskiej odbytej dnia 22 maja został sporządzony, był włożony w biurze Rady Miejskiej. Nikt z radnych nie wniósł uwag do protokołu. Proszę o przyjęcie protokołu bez odczytywania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Jedna osoba przeciwna. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Protokół 29. sesji Rady Miejskiej został przyjęty. Przystępujemy obecnie do punktu drugiego porządku obrad. Informacja burmistrza z działalności międzysesyjnej oraz realizacji wniosków złożonych na poprzednich posiedzeniach. Prosiłbym pana burmistrza o zajęcie.
Wyłącz ten telefon.
Sprawozdanie z działalności między sesjami od 23 maja do 26 czerwca 2013 roku. 23 maja spotkaliśmy się z panem doktorem Atrakiem, komendantem wojewódzkim policji oraz zastępcą komendanta wojewódzkiego, komendantem powiatowym policji oraz zastępcą komendanta wojewódzkiego na temat ewentualnego przejęcia posterunku przez gminę Ińsko, budynku, w którym znajduje się posterunek. No, taką deklarację składałem i w tym kierunku toczą się prace. Natomiast no już jak gdyby stanowisko policji trochę się zmienia, w tym sensie, że posterunek według zastępcy komendanta wojewódzkiego powinien się znajdować w takim budynku, w którym nie ma mieszkań, nie mieszkają ludzie, w którym mogą się mieścić inne instytucje, natomiast nie powinno to być budynek mieszkalny. I tak to wygląda. I oczywiście koszty utrzymania, wcześniej pan komendant powiatowy deklarował, że będą po stronie policji, w tej chwili to już zaczyna się zmieniać, także no, rozmowy cały czas trwają.
Czarna dzielnica.
23 maja spotkałem się z przedstawicielami stowarzyszenia, które działało kiedyś na terenie gminy Ińsko i obecnie jak gdyby się reaktywowało to. Tymi przedstawicielami to był pan Tomasz Paciejewski, który jest prezesem w tym stowarzyszeniu, pan Roman Kieliszkowski i pan Aksiuszec, którego znamy jako trenera naszego klubu. Zarząd stowarzyszenia przedstawił cele, jakie chce, czy zadania, jakie chce realizować na terenie naszej gminy. 25 maja odbyła się kolejna edycja Polska Biega, czyli biegu organizowanego już chyba po raz trzeci, tak, po raz trzeci na terenie gminy Ińsko przez Centrum Oświatowo-Kulturalne. No w tym roku było uczestników nie za wielu, bo tam chyba 27 czy 8 osób, ale niestety pogoda była zła, padał deszcz, także to byli sami najbardziej chyba wytrwali biegacze z terenu naszej gminy. 29 maja odbył się przetarg na zbiórkę i utylizację odpadów. Odbyły się dwa przetargi. Pierwszy został unieważniony, ponieważ oferty, które wpłynęły, oferenci nie spełniali wymogów. W drugim przetargu wyłoniona została firma Remondis ze Szczecina. 19 czerwca została podpisana umowa z tą firmą na półtora roku. Ogólna suma to jest, za którą firma zadeklarowała się wykonywać te czynności polegające na zbiórce, zagospodarowaniu odpadów, a także organizacji i prowadzeniu punktu zbiórki odpadów na terenie gminy Ińsko. Oferta, która wpłynęła, opiewa na kwotę 690 tysięcy, o ile dobrze zaraz znajdę, to gdzieś tu zapis, 790 tysięcy ogólnie, jednak jest tam oczywiście w umowie zapis, że jest to kwota szacunkowa, natomiast rozliczanie będzie się odbywało według rzeczywistej ilości zebranych odpadów, ponieważ tu jest wymagana dokładna ewidencja zebranych odpadów, przede wszystkim musi się z tego dokładnie rozliczyć. Sprzęt musi być wyposażony w GPS-y i tak dalej, musimy co Okresowo będą składane sprawozdania właśnie z ilości zebranych odpadów, a także z miejsca, gdzie zostały przekazane.
Rocznie, tak?
Na półtora roku.
A półtora.
Umowa została zawarta na półtora roku, czyli do 31 grudnia 2014 roku. Natomiast rozliczanie będzie według kwot, które były wymagane, żeby firma podała. I tutaj mamy kwoty, jakie zadeklarowała firma, to jest 654 zł za tonę niesortowanych i 200 zł za tonę sortowanych. Brutto, to już jest VAT. I wychodzi z tej oferty, że chyba powinniśmy się zastanowić po jakimś okresie nad zmianą stawek. Znaczy tak, to co się nasuwa, bo wiele deklaracji, które spłynęło, te deklaracje jeszcze spływają, zawiera informację, że mieszkańcy nie będą sortować śmieci. To znaczy nasuwa się wniosek. Musimy po prostu podnieść cenę za niesortowane, a zmniejszyć za śmieci sortowane, żeby nakłonić mieszkańców jednak do sortowania, czyli przekonać w sposób finansowy, że jednak opłaca się sortować, bo też to wynika z oferty. Tutaj mamy 650 za niesortowane i 200 za sortowane, to jest praktycznie 30% nawet.
1/3, tak.
Tak, 1/3, a u nas jest akurat odwrotnie, nie? Ale zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Myślę, że po jakimś okresie, pół roku najpóźniej będziemy musieli rozważyć zmianę stawek, żeby przekonać mieszkańców jednak, żeby sortowali, bo to także dla nas się opłaca. Przede wszystkim.
Ile za tonę sortowanych?
200 zł.
200, brutto.
200. No tam są grosze dokładnie tam, ale a 650 za niesortowane.
No, ale...
Także no, wydaje mi się, że to po prostu wymusi na nas
650.
podjęcie takich decyzji, takich kroków, które przekonają mieszkańców, żeby te śmieci jednak sortować. Zadaniem firmy...
10 sortowane, niesortowane 30.
Proszę, no tak to wychodzi.
10.
Kazik, nie wychylaj się.
To może zobaczymy, znaczy potrzebujemy kilku miesięcy, żeby także zobaczyć,
Bo ja ci zaraz dam. Mieliśmy obniżyć sortowane i
Ale to miałoby sens.
jakie ilości tych śmieci w ogóle będą, ponieważ tego naprawdę nikt nie wie.
Ale ludzie dobierają.
Sortowane ceny.
To opieramy się tutaj na
Czas jest cenny.
Sortowane 30
Czas jest cenny, niestety.
szacunkach, dlatego też jest ten zapis, że rozliczenie, że ta kwota ogólna, te 790 tysięcy to jest kwota szacunkowa, natomiast faktyczne rozliczenie będzie się odbywało na podstawie rzeczywiście odebranych śmieci. Po stronie firmy leży także dostarczenie worków do sortowania. Natomiast kubuły do śmieci niesortowanych
A kosze? A kosze?
Kosze trzeba mieć własny.
powinien zapewnić każdy
No nie wiem, zapytaj się.
Tak.
z użytkowników czy
Worki, a kosze?
Worki tylko nasortowane, a kosz trzeba mieć własny.
nieruchomości. To może tyle ogólnie co do śmieci.
A jakie te kosze?
Kubuły No nie wiem, czy to te same kurwa.
Będą jakieś pytania jeszcze.
Te same, te same.
Nie będzie
Proszę Państwa, proszę o spokój.
29 maja spotkałem się także z panem dyrektorem Kozłem, to jest pan, który jest pełnomocnikiem w firmie Enea
Raz
do spraw między innymi oświetlenia na terenach gmin.
Raz na tydzień.
No, prowadziliśmy negocjacje, bo tak jak informowałem wcześniej, nie mamy podpisanej umowy na konserwację, ponieważ uważam, że no, żądania co do zapłaty są mocno wygórowane. No tutaj pewne ustępstwa już są, szczególnie w tych opłatach, które będą jak gdyby zapłatą za te czynności zlecone. To tutaj firma Enea zadeklarowała obniżenie o 10% tych stawek, ale sztywno stoją przy tej opłacie stałej miesięcznej, tam chyba zeszli tylko 100 zł. To jest około 3000 i tutaj jeszcze jest to za wysoko, w związku z tym na dzień dzisiejszy ta umowa w dalszym ciągu nie jest podpisana i negocjacje będą się toczyły dalej. 3 czerwca otrzymaliśmy decyzję o dofinansowaniu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wniosku, który złożyliśmy na dopłatę do samochodu strażackiego, który chcemy kupić. Wartość tego samochodu to jest około 600 tysięcy. Otrzymaliśmy dofinansowanie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w kwocie 100 tysięcy i 200 zł preferencyjną pożyczkę. 200 tysięcy. Są także złożone wnioski po 150 tysięcy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, czyli Państwowej Straży Pożarnej oraz do Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczej Straży Pożarnej o podobną kwotę. Na dzień dzisiejszy jeszcze tutaj ostatecznych decyzji nie ma. Tutaj także w pomoc w uzyskaniu tych środków mocno zaangażował się pan poseł, były poseł, pan Kopeć, który tutaj na terenie naszej gminy przebywa w związku z posiadaniem nieruchomości rekreacyjnej, a jest też działaczem, znanym działaczem właśnie Ochotniczej Straży Pożarnej, więc jest szansa, że tutaj ta pomoc będzie skuteczna i w tym roku ten samochód uda się dokupić. Ta pożyczka 200 tysięcy to jest oczywiście na nasz udział, udział gminy, czyli 1/3 to jest udział gminy, pozostałe 2/3, czyli 400 tysięcy byłoby to, pochodziłoby z pozyskanych środków zewnętrznych. No, na dzień dzisiejszy mamy 100 tysięcy decyzję o przyznaniu 100 tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. I tutaj chyba z Państwowej Straży te 150 tysięcy też jest w miarę pewne. No, natomiast to pozostałe 150 tysięcy sprawa jest w toku.
4 czerwca odbyło się spotkanie comiesięczne u starosty na temat współpracy gminy z powiatem stargardzkim.
Cześć.
W ramach tej współpracy, tak jak informowałem, w tym roku wykonywać będziemy chodnik w Linówku, tą pozostałą część.
Dobra, zobaczymy. No na razie.
W tej chwili już materiały, te, które starosta w ramach tego porozumienia podpisanego obiecał przekazać, są już przekazane i w niedługim czasie przystąpimy do wykonywania. To znaczy już tam w tej chwili został rozebrany część tego chodnika starego, który był, tylko ta pogoda wczorajsza, dzisiejsza, no nie sprzyja takim pracom, w związku z tym te prace są wstrzymane. Ale jak tylko pogoda się zmieni, to nasi pracownicy z robót publicznych przystąpią do realizacji tego zadania, czyli wykonania chodnika w miejscowości Linówko, tej pozostałej części. W tym roku ten chodnik będzie zakończony. I 4 czerwca także odbyła się inauguracja Powiatowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, do której byłem oddelegowany przez między innymi tutaj przez Państwa. 4 czerwca byłem także u notariusza. Została sprzedana działka. To jest jedna z już też trudnych spraw, która od jakiegoś czasu nie była załatwiona. To jest działka pod sklepem w miejscowości Ścienne. Kupił pan Ozga, który wcześniej nabył ten sklep, tak nie do końca formalnie, ale nabył od pana syndyka, niestety bez aktu notarialnego.
To jest zdjęte.
W tej chwili ta sprawa już jest uregulowana. Pan Ozga jest w pełni właścicielem tej nieruchomości zabudowanej sklepem w miejscowości Ścienne.
Podobno radca prawny to wyszedł No właśnie, ja też. Wycofał się.
Także 5 czerwca podpisaliśmy umowę notarialną z państwem Pilarskim. To także była dość trudna sprawa od dawna, ona się ciągnęła, bo o ile pamiętam, to chyba jeszcze za pani Działszewskiej państwo Pilarscy mieli eksmisję zarządzoną z powodu bardzo dużego zadłużenia. Także udało się przez te lata, to tam kilkakrotnie podpisywaliśmy porozumienia z państwem Pilarskim i to zadłużenie zostało spłacone. I po prostu jedna z tych trudnych spraw związanych właśnie z dużymi zaległościami, jeżeli chodzi o czynsze, została uregulowana. Państwo Pilarscy, nie mając już żadnego zadłużenia, nabyli notarialnie to mieszkanie na własność.
Nie, co mówię. To ty pierwszy, to całe życie mieszkasz.
7 czerwca odbyło się spotkanie z kandydatem, najpierw to miał być kandydatem na dzierżawcę hangaru, bo tak jak wcześniej informowałem, została rozwiązana umowa z dotychczasowym najemcą, z tym szkołą nurkowania, ze względu na i zastrzeżenia organizacyjne co do w ogóle porządku, który tam panował, ale także z powodu, że były tam duże zaległości czynszowe Tam chyba około 5 miesięcy firma zalegała, nie wiem, czy zapłacili, obiecywali zapłacić, ale chyba nie zapłacili.
Mieszkanie pociągu to
W związku z tym sprawa została przekazana do prawników, będzie prowadzona windykacja. Natomiast tak jak przypuszczałem, że przetargi nie były skuteczne, ponieważ firmy, dopóki ta szkoła nurkowania posiadała jakby swój sprzęt i wysyłała sygnał, że oni dalej będą dzierżawcami, nikt po prostu nie chciał im wchodzić, że tak powiem, w barana. Nieładnie mówiąc, w związku z tym prosiłem pana dyrektora, żeby jak najszybciej usunąć. I także się stało. Na tym spotkaniu, które się odbyło, miał być jeden dzierżawca, kandydat na dzierżawców, okazało się dwóch. Natychmiast tylko po opuszczeniu przez tą firmę zainteresowanie okazało się, że jednak jest dwie szkoły, to jest Centrum Nurkowe Atlantyda, drugiej nazwy nie pamiętam, ale to jest nieistotne. W związku z tym, skoro dwóch zainteresowanych, to nie można było wydzierżawić bez przetargu i przetarg odbędzie się chyba 7 lipca.
11.
11 lipca odbędzie się przetarg, który wyłoni dzierżawcę.
Co chcą dać te 3,5 tysiąca?
7 czerwca odbyło się zebranie wiejskie w Skorkowie, o czym już tutaj Państwo informowałem, na którym dokonano wyboru sołtysa. Sołtysem została pani Lidia Malec. No, frekwencja była nie za duża, to było chyba 36 osób na 300, chyba około 300 wyborców. 298 osób jest wpisane do rejestru wyborców, czy nawet chyba 9 w tej chwili już w miejscowości Skorkowo. W związku z tym zebranie odbyło się w drugim terminie i wyłoniona została Rada Sołecka, trzyosobowa tym razem, taka była wola mieszkańców, tych, którzy byli na zebraniu, taką przyjęto uchwałę.
Staniesz na kabel i się prąd straci. Słusznie.
Trzyosobowa Rada Sołecka i nowa pani sołtys została wybrana, pani Lidia Malec.
A nie kłócić.
Także jak mówię, już tu gratulowałem pani i mam nadzieję, że współpraca będzie się dobrze układała. No, czasy na pewno są trudne, szczególnie tutaj mówię, no, realizacja wniosków mieszkańców w związku z trudną sytuacją gminy, no, na pewno ma wiele do życzenia. W związku z tym i trudna jest rola sołtysa, który jest jakby, no, tym i powinien być tym pośrednikiem między mieszkańcami a tutaj urzędem, burmistrzem.
Czekaj. Nie.
I mam nadzieję, że pani sołtys nie będzie reprezentowała takiej postawy roszczeniowej, bo my też, ja też wiem, że trzeba zrobić pewne rzeczy, tylko i wiele tych rzeczy byłoby potrzeba W każdym sołectwie. Wydaje mi się, że Storkowo akurat nie jest w najgorszej sytuacji. Wiele zadań jest do wykonania w sołectwach. No, takim problemem na pewno jest świetlica, ale to jest grube zadanie i w tej kadencji na pewno zrobione nie będzie. To takich obietnic nigdy nie składaliśmy i składać ja także nie będę. Natomiast wszystkie inne pozostałe rzeczy będziemy starali się w miarę realizować i problemy wspólnie z panią sołtys rozwiązywać.
No to nie ma ceny.
11 czerwca spotkałem się z przedstawicielem PUWiS-u, to jest panem dyrektorem Mularczykiem, na temat kilku rzeczy, które wymagają wspólnego załatwienia. To jest między innymi przepompownia koło hangaru, ponieważ tam ona funkcjonowała tak nieoficjalnie, więc wspólnie w najbliższym okresie dokonamy remontu tej przepompowni. Tam już szkoła zakupiła pompę, należy tylko przenieść cały, ogrodzić ten teren, bo to musi być odgrodzone, żeby nie było dostępu niepowołanych osób. Całe urządzenie sterujące też winno się znaleźć w tym ogrodzeniu, nie w budynku hangaru. Także to zostanie dokonane wspólnie przez PUWiS i gminę Ińsko i ta przepompownia przekazana zostanie do zarządu firmie PUWiS, ponieważ to nie jest, ona nie podlega gestii szkoły, ponieważ obsługuje nie tylko hangar, ale także przyległy budynek mieszkalny, w związku z tym no nie ma żadnego uzasadnienia, żeby szkoła zajmowała się jeszcze eksploatacją przepompowni, skoro jest do tego wyłoniona firma. I to musi zostać uregulowane. Także jest sprawa jeszcze, o której rozmawialiśmy i która też powinna być w tym roku załatwiona, to w najbliższym okresie, to jest sprawa przyłączenia jednego budynku na ulicy Witosa, bo nie został przyłączony, jak wykonywano tą inwestycję w latach poprzednich. Oraz mieszkańcy zgłaszają problem na ulicy Sienkiewicza co do... Tam są dwie wspólnoty mieszkaniowe na jednym przyłączu, w związku z tym są poważne problemy z rozliczaniem. I te tematy. I plus oczywiście także przekazywaliśmy informacje na temat studzienek, czyli wniosek, który tutaj padł chyba od pana przewodniczącego Rady na temat studzienek na Armii Krajowej, że one wymagają wypoziomowania i zrównania z powierzchnią asfaltu. 11 czerwca spotkałem się w Szczecinie z wojewódzkim konserwatorem zabytków na temat uzgodnienia prac które będą przeprowadzane przy modernizacji ulicy Przybrzeżnej. To jest ta promenada w rejonie tutaj od gospodarstwa rybackiego do tego budynku dawnego Lasów Państwowych, czyli łącznie z ujściem Strugi Ińskiej. Ten teren będzie modernizowany, a ponieważ znajduje się na terenie Starego Miasta wpisanego do rejestru zabytków, prace muszą być uzgodnione i uzyskać akceptację Miejskiego Konserwatora Zabytków. I po tym spotkaniu pani konserwator miała tam pewne zastrzeżenia. Ja poprosiłem projektanta, który dokonał pewnych korekt projektu i to po tym spotkaniu uzyskaliśmy pozytywną opinię Miejskiego Konserwatora Zabytków. Opinia, która niezbędna jest do uzyskania pozwolenia na budowę. 12 czerwca spotkaliśmy się w Ciemniku z wykonawcą świetlicy, tego remontu świetlicy. Tak jak wcześniej informowałem, umowa została rozwiązana z tą firmą ze względu na bardzo duże opóźnienia i chcemy jeszcze w tym najpóźniej w miesiącu lipcu przeprowadzić przetarg, wyłonić wykonawcę, który do końca roku tę świetlicę zakończy. Jest to realne i możliwe. Natomiast na pewno nierealne jest wykonanie tej świetlicy przez obecnego wykonawcę.
Co?
Nie ma żadnych szans, że ta firma to wykona.
Już jest rozpoczęty.
Firma nie ma w tej chwili praktycznie żadnego pracowników, poważne kłopoty finansowe. I czekałoby nas chyba coś podobnego jak z budynkiem mieszkalnym, a już obecnie koniec bieżącego roku to jest ostateczny termin. Ta świetlica w tym czasie musi być zakończona. Jeżeli już mówimy o Ciemniku, to mieszkania zostały oddane do użytku w miesiącu marcu. Nie przydzieliliśmy jeszcze, ponieważ czekamy na ostateczną decyzję, ponieważ składaliśmy wniosek o przesunięcie terminu oddania do użytku, który pierwotnie był na koniec ubiegłego roku.
Ci zabiorę ze
Złożyliśmy wniosek do Banku Gospodarstwa Krajowego, który jest płatnikiem tego dofinansowania z Krajowego Programu Budowy Mieszkań Socjalnych i Komunalnych. Opinia była Banku Gospodarstwa Krajowego już wcześniej pozytywna, natomiast wczoraj otrzymaliśmy informację, że także pozytywna jest tutaj opinia Ministerstwa Finansów i w związku z tym to dofinansowanie na pewno otrzymamy. Także to jest z wczorajszego dnia, pani skarbnik rozmawiała z bankiem wczoraj i taką informację otrzymaliśmy. Nie mamy tego jeszcze na piśmie, ale taką informację otrzymaliśmy, więc należy przypuszczać, że w niedługim okresie powinniśmy to dofinansowanie otrzymać.
13 czerwca także odbyło się spotkanie z zarządem klubu Plastyka Impresja z Choszczna. Oczywiście na temat organizacji kolejnego pleneru malarskiego w Ińsku. I ten plener tradycyjnie odbędzie się podczas plener malarski podczas Ińskiego Lata Filmowego. Tak jak w latach ubiegłych, w tym roku także ten plener będzie miał miejsce. 13 czerwca także uczestniczyłem w posiedzeniu Powiatowej Rady Zatrudnienia. Rada wydawała opinię na temat zmian w budżecie Urzędu Pracy, a także opiniowała wnioski o umorzenie niesłusznie pobranych środków, które powinni beneficjenci zwrócić do Powiatowego Urzędu Pracy. 14 czerwca także rozmawiałem z syndykiem na temat spłaty należności tych, które powstały od czasu przejęcia firmy przez syndyka, to jest od listopada 2011 roku. Tych należności jest ponad 300 tysięcy. No, syndyk skłania się ku temu, żeby większość tych środków nam przekazać. No, wnioskował, żeby umorzyć mu połowę. No, na to oczywiście nie mogę się zgodzić, natomiast zastanawiamy się nad umorzeniem 1/3 w przypadku wpłacenia pozostałej kwoty. Byłoby to ponad 200 tysięcy do wpłaty. No, w tej chwili syndyk wpłacił nam ponad 40 tysięcy na razie. Na początku lipca spotkamy się i będziemy ponownie rozmawiać. No, rozmowy są, tak jak powiedziałem, w toku. Windykacji w zasadzie wobec syndyka prowadzić nie można. Działalność komornika nie obejmuje właśnie syndyka. 15 czerwca odbyły się zawody międzygminne w Choticzu.